O głos poprosiła pani poseł Krystyna Pawłowicz. Bardzo proszę. Ustalam czas na 1 minutę. Rozumiem, że jest to pytanie.
Dziękuję. Wysoka Izbo, mam pytanie do pana prezydenta. Dlaczego swymi restrykcyjnymi propozycjami zmiany prawa o zgromadzeniach cofa nas pan prezydent w kierunku PRL-u, Białorusi i Rosji? Jestem współautorem obecnie obowiązującej ustawy o zgromadzeniach z 90 roku. Jej celem było przywrócenie wolności zgromadzeń odebranej Polakom w PRL właśnie. Pan zaś pod pretekstem incydentów sprowokowanych przez środowiska lewackie przeciwko uczestnikom marszu 11 listopada, niezadowolony z comiesięcznych procesji pamięci o ofiarach Smoleńska pod Pałac Prezydencki oraz pod pretekstem incydentów sprowokowanych przez służby rosyjskie na początku euro żąda obecnie istotnych ograniczeń wolności zgromadzeń, to jest podstawowej wolności politycznej.
Proszę o ciszę.
Posługuje się pan najbardziej dolegliwym środkiem, to jest odbierającym chęć do korzystania z tej wolności, czyli zaporowymi, bardzo wysokimi karami finansowymi za wszystko, nawet za to, za co organizator zgromadzenia nie odpowiada.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Dlaczego pan ogranicza nasze wolności, a żadnym przepisem nie poszerzył tej wolności?
Bardzo dziękuję, pani poseł. Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem. Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem o odrzucenie w całości projektu ustawy.
Szanowna Pani Marszałek, padają pytania tutaj w Wysokiej Izbie skierowane do przedstawiciela prezydenta. Proszę zwrócić uwagę, że nie ma ani pana prezydenta, ani nikogo z jego przedstawicieli, a zatem nikt z tamtej strony nie jest w stanie odpowiedzieć na pytania. Uważam, że w tym momencie, kiedy nie ma odpowiedzi na pytania, nie powinniśmy w ogóle głosować tej ustawy. Powinna zostać zarządzona przerwa. Do czasu przyjechania przedstawiciela prezydenta. Dziękuję bardzo.
Ale jeszcze.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, co prawda nie ma nikogo, kto mógłby odpowiedzieć na pytanie, które zadam, ale mimo to zadam je, żeby usłyszała je opinia publiczna. Dlaczego pan prezydent Rzeczpospolitej zdecydował się sprzeniewierzyć się swojej przysiędze, którą składał przed tą Izbą, a w tej przysiędze przysięgał, że będzie stał na straży wolności obywatelskiej? Dlaczego sprzeniewierza się swoim obowiązkom zapisanym w Konstytucji Rzeczpospolitej, gdzie jest napisane, że jest gwarantem i stoi na straży Konstytucji Rzeczypospolitej? Dlaczego kieruje taki antydemokratyczny, antyobywatelski i antykonstytucyjny projekt do parlamentu, nie słuchając głosu opinii publicznej 32 stowarzyszeń i organizacji pozarządowych, które oprotestowały ten projekt jako godzący w podstawowe konstytucyjne prawa obywatelskie? Dlaczego nie słucha prokuratora generalnego, który napisał w swojej opinii do tego projektu, że projekt ten budzi duże wątpliwości pod względem konstytucyjnym i powinien być bardzo poważnie jeszcze raz przemyślany i przepracowany? Czy pan prezydent Bronisław Komorowski nie jest w stanie oderwać się od swoich korzeni partyjnych i rzucać koła ratunkowego premierowi Donaldowi Tuskowi, korzeni partyjnych w Platformie antyobywatelskiej?
Bardzo dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Dziękuję, panie pośle. Proszę o zabranie